Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Właśnie wróciłam z zakupów i kochani, jestem zachwycona. W wielu domach okres bożonarodzeniowy się już zakończył i w sklepach, z racji tego, że za chwilę, za momencik święta wielkanocne, to już pojawiły się w sklepach tulipany. Właśnie w Biedronce kupiłam taki piękny pęk tulipanów. Uwielbiam tulipany! Po prostu jestem zachwycona tymi kwiatkami i bardzo często właśnie u nas one na stole goszczą. Nie ma ich tylko w okresie, kiedy ich nie ma w sklepach, ale wtedy zastępują te kwiatki inne kwiatki. I nie ma ich tylko w okresie bożonarodzeniowym, bo wtedy zwracamy uwagę i kładziemy nacisk na te ozdoby po prostu bożonarodzeniowe. Ale przez 11 miesięcy w roku na moim stole w jadalni kwiaty stoją. No i zaczął się sezon na tulipany, co mnie bardzo cieszy, bo ja uwielbiam tulipany, jak już wspomniałam.
Kochani, Bobuśko od rana u weterynarza. Badamy się, badamy bobeczki, kontrolujemy zdrówko. Trochę mi się nie podobało, bo miałem badaną krew pierwszy raz w życiu. Ale generalnie to nie jestem obrażony na matkę. <laughs> Nie gryzę, daje się głaskać. Chyba pierwszy raz tupnąłem. Omyję się, czyli jestem zdrowy. <laughs> Tylko trochę zdenerwowany, bo takie dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Zaglądają mi w zęby, w uszy, wkuwają jakieś igły. Dziwne rzeczy, dziwne. Tak z rana, co nie?
Na razie nie ma żadnej diagnozy, kubki ma takie sobie, no ale zobaczymy, co wyjdzie z badań krwi. No, być może po prostu jakieś warzywko mu nie siedzi, bo ostatnio też karmię go no, świeżynkami. I w ogóle zaopatrzyłam się też w sianko węgierskie, w taki boks z siankiem i przysmakami, który w całości jest jadalny. Więc cały ten kartonik może zostać zjedzony przez Bobiego i nic mu się nie stanie. Weterynarz powiedziała mi właśnie, że to całkiem spoko opcja dla zwierzaków, które lubią podgryzać ściany, kable, torebki, a nasz Bobby lubi. <laughs> Więc no, kupiliśmy mu coś takiego. I wiecie co? To jest najgorsza chwila chyba dla każdej matki zwierzęcej. Taka, nie wiem czy najgorsza, ale taka bardzo ckliwa. To jest pierwszy worek Karmy dla Bobiego, która jest dla dorosłych. Boże, mój Bobby już jest prawie że dorosłym samcem. Ma już jajuszka, trzeba myśleć o kastracji. W ogóle dajcie znać, czy kastrować królika, czy nie. Z chęcią poczytam na ten temat komentarze. Ja miałam wcześniej dwa króliki, były to dwa samce, ale nie kastrowałam nigdy, a teraz dużo się mówi o tej kastracji, więc mocno rozważam ten temat. No i mój królik już dorósł, to jest po prostu niesamowite. Mamy w domu, kochani, młodego dorosłego. Masakra, jak ten czas szybko leci. Znowu mamy dzień kuriera i tym kurierem tym razem jestem ja. Odgłosy domowe. <laughs> Smarkający tata na vlogu. <laughs> Wychodzący z domu Kevin. Ja nie wiem, oni się nie nauczyli, że my nagrywamy. Jak nagrywamy, to mamy inne głosy. I jak mamy inne głosy, to znaczy, że aparat jest włączony, co nie?
I że smarkać wtedy nie wolno.
<laughs> I trzaskać drzwiami i takich innych. Nie nauczyli się.
Tyle lat.
Tyle lat minęło, odkąd zaczęły się nagrywać. No właśnie. No, a mamy tutaj dzień kuriera, ponieważ tutaj jest ta wielka paka za o zawartości 5 stóweczek ponad. I to jest dla osoby, którą wybrałyśmy z tego rozdania, że mieliście wpłacać na zrzutkę, którą udostępniłyśmy. To był Dom Samotnej Matki w Cieszynie. Wybrałyśmy właśnie jedną osobę.
I dalej można tam wpłacać pieniążki. Jeżeli macie ochotę, macie kilka groszy na zbyciu, to możecie tam wpłacać, bo link w dalszym ciągu jest w opisie pod filmami.
Oczywiście. Tak, ostatnio dawałyśmy Wam na Instastory się znać, że wybrałyśmy już jedną osobę. Mam już jej adres, mam do niej wszystkie dane, także paczka już jest spakowana i jutro ją będę wysyłała. Tutaj mam też paczki za skarpetkowy challenge i za taką bardzo intensywną grudniową aktywność. Na przykład jedna dziewczyna codziennie udostępniała na Instastoriesie nasze vlogi. Codziennie było Instastories z naszym vlogiem po prostu, <laughs> więc ją też wybrałyśmy. Też mamy dla niej przesyłkę. No i sprzedaję też swojego obaga, swoją torebkę. Ona była postawiona na Vinted, więc ją też jutro będę wysyłała. Także tak, bawimy się w kuriera.
Tą scenę nagrywam dla takich gap jak ja. Otóż przez jakiś czas na popołudniowe spacery chodził Tomek i to jest mój pierwszy popołudniowy spacer od jakiegoś czasu. I jak ostatnio byłam na takim spacerze między godziną 15 a 16, to już robiło się szaro. Już miałam ze sobą latarkę, aby żaden wilk mnie nie złapał, abym posiłkując się latarką mogła go zobaczyć szybciej. Dobra. Nie dlatego <laughs> miałam ze sobą latarkę, po prostu nie chciałam sobie złamać nogi o jakieś wystające konary drzew. Ale Kochani, zauważyłam, że coś się w pogodzie, w przyrodzie zmieniło i to jest naprawdę fantastyczna informacja. Kochani, jest godzina 16, a ja nie mam ze sobą latarki, ponieważ jest na tyle widno, że widzę wszystko bez niej. Także, kochani, to jest cudowna informacja, fantastyczna. Wiosna coraz bliżej, jest na co czekać, jest się z czego cieszyć. No i piszcie, kochani, czy wy też tak czekacie na wiosnę? Czy jednak lubicie taki mrozik, zimę? Piszcie w komentarzach. To znaczy ja jeszcze taką zimę to lubię, bo wiecie, jest śnieg, jest jasno, jest przyjemnie, przytulnie, mroźno. To ma swój urok. Gorzej jak cały czas pada, jak to miało miejsce ostatnio. Cześć kochani, witajcie w czwartek. Nie dalej jak wczoraj opowiadałam Wam o tym, jak jest pięknie na dworze, ponieważ spadł śnieg, jest tak biało, czysto, zimowo po prostu. A dzisiaj wygląda tak. Nic nie powiem. Od naszego ostatniego vlogmasa mamy mnóstwo pytań o nasze prezenty świąteczne. Coś tam pokazaliśmy, ale czegoś tam mniej, nie do końca wiecie. No to teraz trochę uzupełnię informacje. Otóż każdy z nas na Wigilii u moich rodziców dostał taką kolorowankę. No i kolorowankę dostał Kevin, dostała Paulina, dostałam ja i dostał mój Tomek. Z tym, że ja nie do końca wiem, która kolorowanka jest dla kogo, ponieważ one się wymieszały. No i tak, coś tutaj sugeruje, dla kogo te kolorowanki mogą być, ponieważ jest tutaj kolorowanka dla studentów. No to chyba dla Pauliny, bo tylko Paulina studiuje. Skoro jest kolorowanka motywacyjna dla dziewczyn, a Paulina już swoją kolorowankę ma, no to mogę sądzić, że ta kolorowanka jest moja. No i mamy tutaj jedną kolorowankę tylko dla dorosłych i kolorowankę z milionem detali. No i tutaj, nie wiem, Kevin i tata Pauliny mogą sobie losować, no bo obaj są dorośli i obaj mogą kolorować kolorowankę z milionem detali, więc tutaj jedynie chyba losowanie wchodzi w grę. No to tak, no to zasugerowałam się tym napisem. Myślę, że ta kolorowanka jest moja. No i z racji tego, że dostaliśmy właśnie takie kolorowanki, takie uspokajające, relaksacyjne, a w domu naszym nie ma małych dzieci, a w związku z tym jakichś, wiecie, pisaków, kredek, farbek, kolorowanek, mazaków i innych takich. No to wczoraj w Biedronce kupiłam taki zestaw. Za ten zestaw zapłaciłam 56 zł. Widziałam już chyba w Action albo w Teddy takie zestawy, ale taki zestaw duży kosztował chyba 70 zł.
Chyba że w tym zestawie Steady za 70 zł jest tych kolorów więcej. No bo nie policzyłam, tak wiecie, wizualnie tylko określiłam ilość kolorów i wielkość tego pudełeczka. No i będę kolorować, kochani. Piszcie w komentarzach, czy faktycznie takie kolorowanki Was uspokajają, czy bawicie się w tego typu bazgrołki, czy też nie. Ma to jakiś sens, czy nie? Znaczy ja to na pewno sprawdzę, bo skoro mam to i kupiłam to, no to będę musiała wypróbować. Ale jestem ciekawa waszego zdania przed tym, jak się za to zabiorę. A teraz czekam na Paulinę i Kevina, ponieważ umówiliśmy się na godzinę 14. Będziemy nagrywać jakieś shorty, reelsy, TikToki, inne takie. Co płaczesz, Lunka? Co ty płaczesz? Czemu ty płaczesz? Nie umiesz się doczekać tego, aż przyjedzie Paulina i Kevin? Tak, nie umiesz się doczekać. O, tęskni za nimi. Wczoraj ich nie było i tęskni za nimi. Ale jestem gapa. Kochani, dopiero co nagrałam poprzednią scenę i otworzyłam szufladę, a w szufladzie, w takiej szufladzie, którą nieczęsto się otwiera, była taka koperta z taką kokardą wielką i przypomniało mi się, że w tej kopercie z tą kokardą wielką jest voucher na masaż dla par. Ja ten voucher dostałam, albo my go dostaliśmy, prawda? Na Dzień Matki i Dzień Ojca. Paulina zrobiła nam taki wspólny prezent. Masaż balijski dla par 60 minut. I ja wyciągnęłam ten voucher z tej koperty i spojrzałam, że jest on ważny do 1 lutego 2024 roku. A dzisiaj jest, kochani, czwartek, 18 dzień stycznia. No i weszłam sobie na stronę Kai Tai Masaż i sprawdziłam dostępność terminów i okazało się, że tylko dzisiaj jest dostępny termin na godzinę 15:45. Jest godzina 13:45 i właściwie nie miałam wyjścia, mimo tego, że byłam umówiona z dzieciakami, więc dałam im znać, że dzisiaj mają wolne, że się nie widzimy, nie nagrywamy, bo rodzice idą się masować. To znaczy nie się, tylko będą masowani. Czyli dzisiaj taki bardzo relaksacyjny dzień. Ale jaki cufal, że w ogóle chwyciłam za tą kopertę dzisiaj, że sobie, nie wiem, że ją zauważyłam, mimo tego, że kilka razy już tą szufladę otworzyłam i widziałam, ale dzisiaj tak mnie coś tknęło i po nią sięgnęłam, żeby sprawdzić, do kiedy Ten voucher jest ważny. Także tyle dobrze, że dzisiaj na godzinę 15:45 był ostatni termin w tym miesiącu, bo inaczej ten voucher by nam przepadł. No to jedziemy i prawdopodobnie gdybym była bardziej zorganizowana, no to nie musiałabym teraz narzekać, ponieważ przed wyjściem z domu musiałam zmyć 2 godziny wcześniej bezcelowo zrobiony makijaż, ponieważ wiecie, naszykowałam się na nagrywki, a tu proszę, z nagrywek nici. No i nie musiałabym narzekać na to, że moje ledwo co umyte włosy, no bo przed zrobieniem makijażu umyłam włosy, nie musiałabym narzekać na to, że będą one totalnie naoliwione. Więc będę je musiała myć kolejny raz dzisiaj, <laughs> żeby sobie nie natłuścić poduszki. Chyba że nałożę ten mój niebieski, bardzo seksowny czepek na głowę i będę w nim spać. Pomyślę nad takim rozwiązaniem. Tomka nie ma w domu, więc nie będę go w nocy tym czepcem straszyć.
Ale to już powiedziałeś, że to jest seksowny, to czemu śpisz w seksownie, w czepku seksownie?
Żeby się poczuć seksownie, po prostu. <laughs> A czy ja w ogóle mówiłam, że to jest masaż dla par? Będzie teraz bardzo, ale to bardzo romantycznie. I was tam nie zabierzemy. A po masażu przyszliśmy do sklepu, aby zrobić zwroty. No i <laughs> jest mierzymy. No taka koszulka khaki, taka bawełna, ile to kosztuje?
To jest taka 50 zł.
50 zł? No takie byle co. No pokaż, co masz dalej.
To wow, to było na co?
Jakie pomarańczowe coś. No fajne.
Fajny sweterek.
No fajne, ale ty myślisz, że jak się tak blisko do mnie ten ustawisz, to ja cię coś zobaczę w tej kamerze? Nic cię nie widziałam, teraz cię widzę. No fajne, no. Ile kosztuje?
140.
To nie jest wyprzedaż. To jest chyba już nowa kolekcja. W styczniu się nie kupuje nowej kolekcji. A to jest wyprzedaż czy nowa kolekcja? <laughs> Jak...
A są jeszcze wyprzedaże.
No tak, są jeszcze. No fajna jest ta bluza, ile kosztuje?
Nie. 600.
Nie, aż tyle to nie kosztuje. Ile kosztuje? Czekaj, nie widzę.
130.
140.
No.
No fajne te rzeczy, no.
<laughs> Ta bluza jest fajna, nie?
Ta bluza jest fajna.
Ta bluza jest fajna.
Ten sweter pomarańczowy jest fajny, a ta zielona taka byle jaka.
No to tą bluzę sobie wezmę.
Masz moje przyzwolenie. Mam nałożony na twarz krem regeneracyjny, więc mogę się trochę świecić. On jest taki dość tłusty.
Możesz się świecić.
Świecę się, co?
Nie, możesz się świecić.
No, świecę się. Nie zwracajcie na to uwagi. Chciałam wam powiedzieć, że ten masaż był mi, nie wiem jak Tomkowi, on się wypowie za chwilę, ale mi był on bardzo potrzebny. Ale ja w tym momencie czuję się tak, jakbym była wczoraj na jakimś naprawdę bardzo intensywnym treningu. Po prostu bolą mnie wszystkie mięśnie. Gdy byłam masowana, to po prostu ból sprawiał mi każdy dotyk. Ja jestem tak spięta, mam po prostu ciało jak, nie wiem, jakaś struna w gitarze, w skrzypcach czy gdzieś tam.
Struna.
Czy w łuku nawet. A w łuku jest co?
Cięciwa.
Cięciwa. Cięciwa w łuku też. Jestem tak napięta. I kochani, te 60 minut, szczerze powiem, mi nie pomogło, bo teraz schodziłam ze schodów i czułam po prostu łydki. Chyba bym musiała iść na kolejny masaż.
Albo na trening.
<laughs> Bardziej rozluźniający. Ale na pewno taka godzinka dla siebie była mi bardzo potrzebna. A co ty powiesz w tym temacie?
Że ja wczoraj byłem na intensywnym treningu, a dzisiaj mi to pomogło. Rozluźniło mnie.
Nie.
Czułem te spięcie potreningowe takie i naprawdę po tym masażu czuję się dużo lepiej.
A ja nie wiem, czy lepiej.
Więc czyli
Ja nie wiem, czy się czuję lepiej, czy gorzej.
teraz tak, trening, masaż, trening, masaż.
<laughs> Tak, tylko to powinno być chyba na NFZ, bo taka godzina masażu dla dwóch, dla par, 380 zł.
No. Dwóch, dla dwóch.
To jest dużo.
Mhm.
Dużo kasy. Nawet jakby tak chodzić raz w tygodniu.
Czyli tak to 2 stówki by trzeba było zapłacić za taki masaż.
Nie, ja mówię, że my we dwójkę to 4 stówki.
Ale mówię o sobie, no to 4 stówki.
4 stówki, 4 tygodnie.
No.
Trzeba złożyć petycję do NFZ-u.
No i witam Was, moi mili, w dniu kolejnym. Jest piątek, piąteczek, piątunio i dzień zaczynamy od kawusi. Także zdrówko. A, tego potrzebowałam o poranku. Moja druga połówka właśnie wyciska z siebie siódme poty na siłowni i walczy o swoje lepsze jutro, o zdrowie, lepszą kondycję, spokój psychiczny, o przyrost masy mięśniowej, a także lepszą sylwetkę. A ja biorę się za makijaż i w tym czasie, kiedy on walczy o siebie, ja planuję nasz dzisiejszy dzień. Mniej więcej wiem już, co będziemy robili. Maluję się dlatego, że Będziemy nagrywały dzisiaj z mamą jakieś rolki, TikToki, shortsy dla Was. Także troszkę sobie popracujemy. Będę też dzisiaj załatwiała prezent dla moich dziadków z okazji Dnia Babci i Dziadka, który już za niedługo. I kochani, wpadłam na taki genialny pomysł już rok temu w zasadzie, tylko pomyślałam o tym właśnie w Dniu Dziadka. Dopiero wtedy wpadłam na to, że można coś takiego zrobić. W tym roku pamiętałam, że mam to załatwić szybciej, natomiast zabrałam się za to wczoraj. Wczoraj był czwartek, czyli zostały 2 dni na realizację tego, co wymyśliłam i już był problem, ale o, nie wiem, liczę na to, że dzisiaj się uda to załatwić. A już Wam mówię, na co wpadłam. Zaprojektowałam dla swojego dziadka naklejki na słoiki na miód, bo mój dziadek jest pszczelarzem, wielokrotnie to tutaj powtarzałam. I w zeszłym roku wpadłam na to, żeby zrobić mu takie personalizowane słoiki. I właśnie wczoraj zabrałam się za projektowanie w Canvie naklejek. Dziadek tego miodku nie sprzedaje, to jest miodek do użytku rodzinnego, ale myślę sobie, że jako wieloletni pszczelarz, pasjonata i w ogóle taka osoba ze smykałką do interesu, no to myślę, że na pewno kilkukrotnie myślał o tym, żeby zrobić jakąś tam swoją większą produkcję miodu, jakąś markę czy coś, ale finalnie nigdy do tego nie doszło. I stwierdziłam, że dam mu taką namiastkę tego jego znaczy tego jego produktu, takiego, który mógłby, nie wiem, stać na półkach sklepowych czy coś w tym stylu. No, mój dziadek jest pszczelarzem od wielu, wielu lat, należy do jakichś związków i tak dalej. No, ale właśnie nigdy swojego produktu na rynek nie wypuścił. No, pewnie mu kilka razy to przez myśl przeszło, no ale nie miało to miejsca, więc chciałam mu właśnie taką namiastkę dać. I właśnie zaprojektowałam wczoraj naklejki na wieczko i naklejki na słoik. Natomiast jest problem z wydrukowaniem tych naklejek, bo mało kto chce się tego podjąć w tak krótkim czasie. No zupełnie późno się za to zabrałam, moja wina. Mam nadzieję, że w tym roku mimo wszystko się to uda, bo te naklejki są takie piękne. Wydaje mi się, że wyglądają czadersko. I no bardzo bym chciała, żeby to wyszło. No i musimy jechać po słoiki, musimy jechać wydrukować te naklejki. Więc to też jest taka rzecz priorytetowa na dziś. Oprócz tego
Chyba nie mamy większych planów. To są te dwie rzeczy, które musimy na dzisiaj załatwić, więc najpierw... A, nie, kochani, jeszcze wysłać wasze paczki, które wam pokazywałam wcześniej. Tak, dzisiaj jest ten dzień, wysyłamy. No. I musimy zahaczyć o DPD, o InPost, o agencję reklamową, o jakąś hurtownię, gdzie będę mogła kupić większą ilość słoików. Myślę, że tak z 40-50 dziadkowi by się przydało, ale nie wiem, po ile te słoiki są, nie wiem, czy nie będzie stać na taką ilość słoików, <laughs> więc przemyślę sprawę. No i zrobienie tych naklejek. No dobra, my tu tak gadu gadu o tym miodzie i o tych słoikach, ale nie pokazałam wam wcześniej projektu. I tak właśnie będzie wyglądała jedna z naklejek na słoik. Pasieka dziadka Zygmunta, miód wielokwiatowy. Co sądzicie? No mi się mega podoba, uważam, że wygląda to całkiem profesjonalnie. Oczywiście użyłam dostępnych w Canvie elementów graficznych, no i jest to do własnego użytku, więc tak to wygląda. No i jak to wysłałam mamie, to powiedziała, że wygląda to jakby to ktoś inny zaprojektował i poczułam, że jest to swego rodzaju komplement. <laughs> Myślała, że to jest po prostu, wiecie, jakiś gotowy wzór, a ja tu się tak postarałam i coś takiego wykminiłam. No serio, mega mi się to podoba i uważam, że to, że byłam w technikum na reklamie, coś tam mi dało. Umiem takie bajery tworzyć. No i paczuchy do Was zaraz będą lecieć. Wysyłamy kurierem. No i pierwszy punkt na mapie to sklep Obi, w którym będziemy szukali słoików dla dziadka. I mamy słoiki, takie mniejsze. Nie wiem, ile to jest mililitrów, nie widzę. 500 mililitrów za 24,99, 6 słoików. Chciałam akurat takie ze złotą zakrętką. I 900 mililitrów za 31,99. I zastanawiam się, jaką kombinację zrobić. Czy dwa razy duże, czy duże i małe, czy może dwa razy małe. Nie wiem, zadzwonię do mamy i się jej zapytam, poproszę ją o radę. No hej mamo, jesteśmy właśnie w Obi i mam słoiki, znalazłam słoiki dla dziadka. Będziemy mu robić te personalizowane słoiki na miód, nie?
No.
I mamy takie ze złotymi zakrętkami. Zastanawiamy się, ile sztuk w ogóle wziąć, bo to nie jest jakieś drogie. Jest 6 słoików za 32 zł 900 ml albo 6 słoików za 25 zł 500 ml.
Mhm.
Wydaje mi się, że...
No na pewno takie litrowe, te 900 ml, te większe, no.
A dziadek nie używa tych mniejszych też?
Znaczy te mniejsze używa, jak nie masz tych większych chyba.
Aha, czyli zawsze robi litrowe.
Tak mi się wydaje.
No bo właśnie się zastanawiam, jak to są takie personalizowane, to to jest do rozdania dla rodziny, co nie?
Aha, że w ten sposób jeszcze, że on będzie rozdawał te słoiki, tak?
No nam, rodzinie, no bo co, no przecież one nie będą kolekcjonersko stały na półce, co nie?
Mhm. Ja myślałam, że to będzie do ich użytku. No, no.
No wątpię, że będzie sprzedawał kolegom <laughs> z miód pasieka dziadka Zygmunta.
<laughs> No nie o to mi chodziło, ale myślałam, że oni tylko, że ty myślisz o tym, żeby oni mieli takie słoiczki w domku, bo to, że nam dają miodek, to ja wiem.
No ja myślę, że będą nam dawali, dlatego chciałam ich wziąć więcej, tylko nie wiem na ile, czy 3 razy po 6, czy mniejsze.
No to możesz wziąć i takie, to możesz wziąć i takie, i takie.
Czyli nie wiem, aż, bo tak, one są pakowane po 6, to co, 6 900 i 12 tych mniejszych?
No, możesz tak zrobić, no.
Dobra, no to pa.
No, no pa. Co robiłam przez ostatnie 2 godziny? Relaksowałam się. W użyciu kilkanaście kolorów, aby stworzyć, dadam, takie dzieło. Po prostu oddychaj. No to teraz Tomek, oddychaj ze mną.
Mhm. Oddychamy.
I tak 3 razy. Chyba to za szybko zrobiłam.
Mhm.
Dobra, pełen relaks.